Dzień dobry, witajcie, aktualizacja 12.2, zbliża się powoli na serwery, więc trzeba ją omówić. Zaczynam od Granda w kompieli, czyli pryma prylisowy. W końcu jakiś konkretny tryb, co prawda kaczki już były, ale był to jeden z najbardziej wyczekiwanych powrotu trybów. Ci co grali, y, fajnie się bawili, więc w sumie czemu nie. Będziemy mieli kaczuchy, y, co ciekawe będziemy testować nową mechanikę pluskujących min. Znaczy ogólnie miny nie, będziemy zrzucać trochę jak, y, jak zrzuty bomb głębinowych, tylko tym razem ben, nie będą się zanurzać. Miny eksplodują jakiś czas po zrzuceniu lub po wejściu w kontakt z paczką i po, powodują zalania. Gdzieś tam się będzie grało, oprócz min, oczywiście, będą tam pociski. Co ciekawe, ze względu na to, że kaczki są gumowe, przy taranowaniu nie będzie uszkodzeń, tylko będą się odbijały, więc robić się może całkiem ciekawe. Gdzieś tam na pewno się popykać. Amerykańskie pancerniki hybrydowe wchodzą już normalnie w drzewku. Fajnie, w ogóle to jest całkiem ciekawa aktualizacja bo mamy w zasadzie trzy drzewka jednocześnie. Amerykańskie pancerniki już wchodzą po przedsprzedaży do drzewka. Kontynuacja wczesnego dostępu do brytyjskich okrętów podwodnych, czyli Brytyjczycy dalej zostają w przedsprzedaży i poza przepustką bitewną, tak żeby nie było, to zrobili też na chwilę przerwę i jest wczesny dostęp do panamerykańskich krążowników, ale to zaraz przejdziemy sobie do tego. Oczywiście amerykańskie hybrydy gdzieś tam się pojawią, trzeba będzie zaraz zrobić materiał, którą nie wybrać z tych pancerników. Ósemka jest jako taka, dziewiątka... Mhm, mm mm -hmm. no, na dziesiątce bywa już całkiem, całkiem ciekawie. Tak, lekkim spoilerem, okręty podwodne Brytyjczycy też gdzieś tam postaram się zrobić o nich materiał, tak jak w sumie gdzieś tam wspominałem w materiale o, o Alliance, więc czemuż by nie? Przepustka bitewna, tutaj trochę kicha, bo po raz kolejny w przepustce bitewnej główną nagrodą przepustki Premium będzie okręt drzewkowy, no ale on jest. Jeszcze w tym to jest wczesny dostęp, więc nie płacimy za okręt drzewkowo, tylko za wczesny dostęp. To oczywiście się zgrywam, żeby to była taka trochę aluzja. Nie aluzja, tylko sarkazm. Mocno e, mi się to nie podoba. Jestem na nie i wyraziłem już swoją e, nie bardzo aprobatę na ten pomysł, żeby w przepustce premium zapłaconych dublonami, zrobione misjami i w ogóle dawali okręt, który będzie za jakiś czas dostępny normalnie w e, drzewku. No ale oczywiście. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. To nic więcej, jak to leży o przepustce nie wiadomo, bo gdzieś tam się pojawi się dopiero info, co tam dokładnie w niej będzie, ale już widać, że w premium tak średnio będzie warto inwestować. Wczesny dostęp do panamerykańskich krążowników, Darzenie poświęcone wczesnemu dostępowi, bo rozpocznie się tydzień po premierze aktualizacji 12.2 i to jest ciekawa sytuacja, bo ze względu na to, że 8 jest dostępna w Battle Passie, który będzie, że tak powiem, od razu dostępny po wejściu aktualizacji po z ósemki enda nam już zdjęli, a z reszty nie. Więc w samej ósemce mogę coś powiedzieć. Nawet wczoraj na streamie trochę graliśmy. Warto sobie zerknąć tam zapis streama, żeby sobie zobaczyć. A resztę, że tak powiem, będziemy mogli dopiero za jakiś czas coś tam o nich pogadać. Więc jak na razie linia, o której nie mogę zbyt wiele powiedzieć, poza jej parametrami, ale jakby mówiąc już o samej ósemce, co wiadomo, się całkiem ciekawie. Taki okręcik bardzo... Hmm. Trzeba się nieźle narzeźbić, żeby zrobić fajne obrażenia, ale potencjał jest całkiem konkretny, bo manewrowość jest na bardzo wysokim poziomie, bo tego sporo sprzętu eksploatacyjnego. To tyle, jeżeli chodzi o ósemkę. No i oczywiście cechy nowych okrętów to wyposażenie tylko w pociski pancerne, z poprawionymi kątami rekonszetowania. Począwszy od tego poziomu mają dostęp do wytycznych bojowych. Tak, mamy pod F-ką aktywację, która skraca nam czas przeładowania sprzętu eksploatacyjnego. No i okręty mają słaby pancerz, ale dobry kamuflaż. Władowni dodali to tak, też, że mają bardzo dobrą manewrowość. Optymalnymi dystansami do nawiązania walki są średnie i dalekie, jednak, na tytuł są również torpedy o dość przeciętnej charakterystyce. Tak, mają też torpedy, które tam co nieco niby potrafią, ale są raczej do mocnej obrony na blisko. Tak jak w przypadku ósemki, gdzie tam mamy ponad 30 tysięcy HP bazowo, to naprawka razem z flagą może naprawić 11 tysięcy z groszem. No i z nadzorcą mamy tych naprawek 5, aż więc całkiem sporo hp możemy odbić na tym krążowniku. Miany w ekonomii. Głównym założeniem było to, aby zwiększyć wynagrodzenia w walce o zwarciu. Między innymi dlatego zwiększono ilość ekspa zdobywaną za spotowanie. Zwiększono wartość ekspa, gdzie zadawane uszkodzenia działania baterii głównej, przepraszam, dodatkowej zostało zwiększone do poziomu mniej więcej takiego jak uszkodzenie głównej, bo tak kiedyś, znaczy no, do tej pory, dodatkowa zarabiała mniej niż główna. Oznacza to, że średnie zarobki pancernikami kładących nacisk na wykorzystanie baterii dodatkowej wzrosną to do poziomu, tak jak w przypadku innych pancerników. Poprawiono co nieco, jeżeli chodzi o yy, za wykrywanie torped, za zdobycie baretek, wykrycia oraz obrona zostały zmniejszone. Co ciekawe, wynagrodzenie w kredytach za otrzymywanie potencjalnych uszkodzeń zostało zmniejszone dla pancerników. Wynagrodzenie za wykrywanie okrętów i torped jest teraz równe dla okrętów wszystkich klas. Chodzi o to, żeby zrównoważyć trochę tego bazowego, gdy pojawiło się wynagrodzenie za spota. Średnie środki pod względem PD oraz kredytów dla niektórych klas i poziomów okrętów zostały nieznacznie zmienione. Tutaj główne zmiany, jeżeli chodzi o yy, na przykład yy, poprzednie różnice na wysokości yy, na wysokich poziomach mogły sięgnąć 10%, ale teraz zmniejszają się o 2%. Tutaj jakby równoważenie, jeżeli chodzi o klasy okrętów. Naj, najistotniejsze zmiany dotkną pancerników z poziomów 5-7, teraz otrzymywać będą 5% mniej kredytów. Dochodowość dla niszczycieli z poziomów 5-9 w kredytach i PD wzrośnie o 1-3% w zależności od poziomu. Dochodowość super lotniskowców i super została ograniczona. Teraz otrzymać będą 8% mniej PD i 6% mniej kredytów. Zmiany te nie obejmują krętów podwodnych, ponieważ ich ekonomia została już poddana podobnym zmianom w aktualizacji 0.11.9. Coś tam było, coś tam było. Bitwy rankingowe, aktualizacja 12.2, rozpoczyna 11 sezon, brązowa i srebrna Liga 6 na 6 okręty 8.9, no i Złota Liga 6 na 6 okręty 10 poziomu. We wszystkich ligach tego sezonu tylko najlepszy gracz pod względem zdobytego PDF w drużynie przegranej zachowuje gwiazdkę, czyli powrót do starej zasady. Zbrojownia, czyli Illinois. Materiał był wczoraj, zapraszam do recenzji. Dostępny za punkty badawcze. W końcu okręt, którym warto się gdzieś tam zainteresować. Potyczki w aktualizacji 12.2. Pierwsza potyczka to 2 na 2 9 poziomu. Można grać w dywizjonach. Co ciekawe, nie więcej niż jeden pancernik, dwa krążowniki i dwa na drużynę. Może być całkiem ciekawa zabawa w dywizjonie. Na potyczkach zobaczymy. Zmiany w równoważeniu gry. Poprawiono co nieco. No właśnie hybrydy otrzymujemy ataki lotnicze bombami głębinowymi o standardowych parametrach dla danej klasy i poziomu okrętu. Dodano modyfikację ataku lotniczego. Tak też dla hybryd. Co ciekawe, Cherbourg dostał nerfa. Wydłużono czas działania. Naprawdę Cherbourg jest aż tak mocny, że nerfa potrzebuje. Ok. jak cieszy kolejny baw dla Fenianga. Fenianga lubię sobie gdzieś tam popływać. No i cała masa oczywiście, co nieco, co nieco Włosi dostały dedeczki, chociaż uważam, że zdecydowanie za mało. Włoski pancernik dostał m.in. lekkiego buffa, piąteczka. Agano dostało co nieco, Inkom dostał, dostał co ciekawe buffa o jedną sekundę, skrócono czas przeładowania dział. No i Alvaro też dostał czas przeładowania serwisa, skrócony z 28 do 24. No i Tromp dostał co nieco do torped, bo zwiększono im prędkość, do, do zwiększono im maksymalne uszkodzenia i szanse na zalanie. To taka ciekawostka. Dodatki zmiany zawartości, czyli dodaliśmy cztery emblematy dowódcy okrętów podwodnych. No, ciekawe, że dopiero teraz, dopiero się pojawiły emblematy, czyli to, co jest standardowo dla jakichś tam krążowników, pancerniczków i tak dalej, to teraz dodano też dla podwodniaków. Mapę rozbicia została usunięta z sezonu bitew klanowych. Zastąpią gorący punkt Dodaliśmy okręty Star Kitakazy i Star Edinburgh o podobnej do Kitakazy Edinburga, a także dowódców z podkładami głosowymi. Główną całą tych okrętów jest stały kamuflaż reagujący na wydarzenia wokół okrętu i zmieniający swój wygląd w trakcie bitwy. Przydałaby się informacja, po co dokładnie szykowane są te okręty. No i dodano też stały kamuflaż King of the Sea Viking dla Halanda. Widzę, że Holands to powoli zaczyna się robić yy, taki y, Yamato i Bismarck, czyli jak najwięcej Kamo, nie wiadomo po co. Dodano nowego dowódcę, flagę pamiątkową, osiągnięcie, finalista itd. Tak tak Poprawiono co nieco naszywki, zaktualizowano mechanikę kontenerów dotyczącą zdobywania dowódców. Jeśli macie już jakichś dowódców z listy, będziecie otrzymać dowódców, których jeszcze nie posiadacie, aż zdobędziecie ich wszystkich. Duplikaty otrzymacie tylko wtedy, gdy będziecie już mieć wszystkich dowódców z listy. Szansa na wylosowanie wszystkich dowódców, bla bla bla. bla, bla. To akurat jest bardzo dobra mechanika, bo tam przy tych np. Azura Lejnach potrafiło polosować Niech kapitanów kapitanów podrząd takich samych, zmiany co nieco w kontenerach, no i cała masa nowych okrętów, m.in. nowe niszczyciele europejskie, w tym nasz Gromik Gdańsk. No i pamiętajcie, że w aktualizacji 12.4 Groningen, Hayate, Azuma i Egir nie będą już możliwe do zakupu w drzewie technologicznym za wolne PD, raczej będą jednak mieli możliwość kupna tych okrętów zbrojowni za węgiel. Z tego co tam się udało, mniej więcej dowiedzieć, to zostaną wycofane za free XPY wprowadzone za węgiel. Mniej więcej w cenach takich jak są ich odpowiedniki, już zbrojowni. Czyli Hayate będzie mniej więcej kosztować jak inny niszyciel, który gdzieś tam był za węgiel normalna dziesiątka. A Zuma i tak dalej, jak Egir. Azuma i Egir gdzieś tam tak jak inne krążowniki 9 tyłu. No i Groningen tak jak Dedeczek. Czyli też tam mniej więcej te ceny standardowe nie będą one ani powiększone, ani pomniejszone. No i oczywiście cała masa mniejszych zmian gdzieś tam. Dura, co nieco się pozmawia, po, po, poprawiało, coś tam się naprawiło, coś tam się zepsuło. Gdzieś tam poprawiono wyskakujące okienka. No nie będę tutaj tego wszystkiego czytał. Między innymi dodano pan amerykański drzewo technologiczne do zakładki drzewo technologiczne. No, naprawdę? No i poprawione geometry niektórych okrętów, tekstury. Tekstury stałego camo. No i takie tam, takie tam. Trochę tego tutaj było. Cóż, mamy aktualizację, która jednocześnie ma trzy linie. Dawno, o ile to nie jest pierwszy raz, gdzie mamy amerykańskie hybrydy, podwodniaki i, i nowe panamerykańskie krążowniki. To chyba jeszcze nie było takiej aktualizacji, w której mieliśmy aż trzy linie jednocześnie omawiane. Co nieco zmian w ekonomii, bitwie rankingowe. Bit... Znaczy, aktualizacja powiedziałbym, gdyby nie tryb Granda w kąpieli, coś innego na chwilę, to byłaby bieda trochę. No fajnie, że linie wprowadzają, tylko że nie fajnie, że dwie z trzech są w przedsprzedaży, no bo to inaczej się nie da nazwać wczesnego dostępu. Cóż, tyle ode mnie, dzięki wielkie za oglądanie, dajcie znać w komentarzach co tam myślicie i trzymajcie się, hejo, papa. Pa.